Cześć, witajcie. Dzisiaj na wideoblogu chciałbym podzielić się z wami krótką refleksją na temat święceń pastorskich kobiet w kościele chrześcijańskim. Przede wszystkim Pismo Święte nie mówi o żonach pastorach, ale mówi o żonach pastorów. I jeżeli kobieta pragnie być wyświęcona jako pastor w kościele, wówczas elementem jej egzaminu powinna być m.in. część egzegetyczna z kilku fragmentów biblijnych. Chciałbym przywołać kilka z nich. Pierwszy urywek jest z pierwszego listu Pawła do Tymoteusza, drugi rozdział od 11 wersetu. Kobieta niech się uczy w cichości i pełnej uległości. Nie pozwalam zaś kobiecie nauczać ani wynosić się nad męża, natomiast powinna zachowywać się spokojnie. Bo najpierw został stworzony Adam, a potem Ewa. I nie Adam został zwiedziony, lecz kobieta, gdy została zwiedziona, popadła w grzech. Nie pozwalam kobiecie nauczać ani wynosić się nad męża. Drugi urywek, rozdział dalej, trzeci rozdział pierwszego listu Pawła do Tymoteusza, drugi werset trzeciego rozdziału. Biskup zaś ma być nienaganny, biskup lub prezbiter, inne tłumaczenie mówi o prezbiterach, mąż jednej żony, trzeźwy, umiarkowany, przyzwoity, gościnny, dobry nauczyciel. Mąż jednej żony. W liście apostoła Pawła do Tytusa na temat kryteriów pastorów czy prezbiteriów w kościele, w pierwszym rozdziale od wersetu 5 czytamy: Pozostawiłem cię na Krecie w tym celu, abyś uporządkował to, co pozostało do zrobienia i ustanowił po miastach starszych, jak ci nakazałem. Taki, którzy są nienaganni, są mężami jednej żony, mają dzieci wierzące, które nie stoją pod zarzutem rozpusty lub krnąbrności. Są mężami jednej żony, nie zaś żonami jednego męża. W pierwszym liście apostoła Pawła do Koryntian w 14 rozdziale, werset 34 i 35. Niech niewiasty na zgromadzeniach milczą, bo nie pozwala im się mówić, lecz niech będą poddane, jak i zakon mówi. A jeśli chcą się czegoś dowiedzieć, niech pytają w domu swoich mężów, bo nie przystoi kobiecie w zborze mówić. Chodzi oczywiście też o kontekst, przede wszystkim o kontekst publicznego nauczania. Także interpretując te urywki, kandydatka na urząd pastora ma do wyboru trzy podstawowe opcje. Po pierwsze, może odrzucić boski autorytet tych wersetów, co oznacza, że powinna po prostu oblać egzamin na ordynację. Druga możliwość, może je zupełnie, mówiąc kolokwialnie, zmasakrować, co oznacza, że po prostu powinna oblać egzamin na ordynację pastorską. I trzecia możliwość, może je dokładnie, rzetelnie zinterpretować, dokonać uczciwej egzegezy tekstów, zdając egzamin. I kiedy zostanie jej zaproponowany termin ordynacji pastorskiej, to powinna łagodnie, aczkolwiek stanowczo odmówić na podstawie niniejszych dowodów tekstowych z Pisma Świętego.